Patrz, patrz, masz.
Że mogę z ten? Muszę być na jakimś pojeździe tylko, tak?
Klikasz sobie pawiana i spację.
Howler ma parę H P więcej.
Gdzie ja wiem. O,
Ale Polakami zaśmierdziało.
o Jezu, jak...
Eee, Remik? E, czy...
To ja.
Czemu on stanął tam?
Bo to Lorek.
O, coś czuję, że Pawian tego nie wygra.
U, ding dong.
Nie. E, nie da się na obserwatorze siedzieć, jak Pawian celuje. Po prostu to są takie lagi przy tym. To tak skacze.
Ogólnie skacze.
Ale strasznie jest ten. Nie, to się nie da. Ale emocje.
Co ten re...
Lorek miał Amoraka przez trzy czwarte bitwy.
<laughs> Wiem, bo, bo celowałem w Amoraka, no. Tylko nie wiedziałem, czy miał jeszcze naprawkę, czy nie.